Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dawno nas nie było na YouTubie. Ostatni nasz vlog to było grzybobranie na Podlasiu. A tu, jak widzicie za mną, nagle zimowa aura. Postanowiliśmy ostatnio, że nie będziemy na siłę karmili algorytmów YouTube'a, tylko po to, żeby wyświetlał nasze filmy. Nie będziemy na siłę jeździli tydzień w tydzień, dodawali filmu. Filmy będą jak po prostu gdzieś będziemy się wybierali. No i dziś wyszło tak, że mamy niedzielę, tak zwany długi weekend, wczoraj święto niepodległości. Obudziliśmy się jakoś o dziewiątej, no i pierwszy pomysł po otwarciu oczu był taki: jedziemy w góry. Ale też nie chcieliśmy jechać gdzieś, zdobywać kolejnych szczytów z Korony Gór Polski. Jak dobrze wiecie, robimy to. Wybór padł na coś prostego do przejścia, coś bardzo turystycznego. Dobra, czas na intro i za sekundę wam powiem, gdzie przyjechaliśmy. No i już wam mówię, gdzie jesteśmy. Dokładniej przyjechaliśmy sobie w chyba drugie pod względem popularności, jeżeli chodzi o Zakopane i okolice. Drugie miejsce pod względem popularności, Dolina Kościeliska. No i musicie przyznać, że Tatry zimą są naprawdę piękne. Także jest to idealny pomysł na takie niedzielne popołudnie. My byliśmy tu już kilka lat temu, jeszcze nie prowadziliśmy kanału. Niestety nie przeszliśmy całej doliny. No i dziś najprawdopodobniej też nie przejdziemy całej, ze względu na późną porę, bo wybraliśmy się z Krakowa, wyjechaliśmy dopiero o dziesiątej. Także za chwilę zrobi się ciemno. Do samego schroniska się nie wybieramy dziś, ale jeżeli nam się uda, pogoda pozwoli, nie zrobi się zbyt szybko ciemno, to zrobimy taką małą pętelkę. Tu wam wstawię screenshota z map. Aktualnie idziemy sobie szlakiem zielonym i najprawdopodobniej później odbijemy na szlak czarny. Na szlaku czarnym postaramy się zahaczyć o jaskinie, z których Dolina Kościeliska słynie. Także zapraszamy do takiego niedzielnego spaceru razem z nami.
Pierwszy raz w tej dolinie byliśmy jakieś pięć lat temu. Jeszcze nasza Nadia była malutka. O ile dobrze pamiętam, szliśmy tu chyba nawet z wózkiem. Także trasa jak najbardziej dla rodzin z małymi dziećmi. I to, co najbardziej urzekło mnie w tym szlaku, to te takie skały po prawej. Spójrzcie, jak to świetnie wygląda. Co prawda nigdy Kościeliskiej nie odwiedziliśmy jeszcze w lato, ale zimową porą naprawdę mogę Wam polecić to miejsce. Tak jak cały czas widzicie na załączonym obrazku, szlak bardzo mocno turystyczny. Z tego, co czytałem na wejściu, jakieś dwadzieścia do trzydziestu procent ruchu turystycznego odbywa się właśnie tu. Patrzcie na to, jak to pięknie wygląda. Zapraszam Was teraz na kilka minut przebitek z trasy. Popatrzcie sobie na te widoki, a ja Wam przybliżę kilka podstawowych informacji na temat Kościeliskiej. Tak jak już wcześniej mówiłem, Kościeliska to drugie po Morskim Oku najpopularniejsze miejsce parku. No i w sumie z naszej pętli nic nie wyjdzie. Chcieliśmy zrobić sobie pętlę tamtędy górą, ale okazało się, że niestety pętla jest tylko jednokierunkowa. Dobra, także ruszamy dalej zielonym szlakiem na Ornak. Ja się biorę za opowiadanie, a wy sobie patrzcie na te piękne zimowe widoki. No i tak jak widać na załączonym obrazku, Kościeliska jest uważana za jedną z najpiękniejszych dolin w Tatrach Zachodnich. Tak jak już wcześniej mówiłem, słynie z licznych jaskiń, a znajduje się tu ponad połowa poznanych jaskiń w Tatrach. Ostatnia aktualizacja jest z roku dwa tysiące czternastego. Jest to osiemset pięćdziesiąt jaskiń. W Tatrach oczywiście.
Nazwa tej doliny wzięła się najprawdopodobniej od kaplicy na polanie Stare Kościeliska. W dolinie jest również prowadzony tak zwany kulturowy wypasowiec, który możecie zobaczyć na samym początku. No i oczywiście nie w sezonie zimowym. A przed nami kolejny piękny widoczek. My sobie zrobimy tu krótką przerwę na gorącą herbatkę z miodem. Powiem wam, że jakoś tak chodzenie po Tatrach nigdy mnie za serce nie chwyciło. Wolę Beskidy chyba. Ewentualnie Bieszczady, w których ostatnio się zakochaliśmy. Ale jeżeli chodzi o Tatry, to takie dolinki na takie niedzielne wypady są dosłownie idealne. Spójrzcie na te widoki. Jakoś może te wysokie Tatry, wchodzenie na te wyższe szczyty nigdy mnie nie kręciło w Tatrach, ale takie zimowe widoki to jest zdecydowanie to, co, to, co nas kręci. Idziemy do dziewczyn, wypijemy sobie gorącą herbatkę z miodem z termosu. Patrzcie, przerwa z takim widokiem. Herbatka w takim miejscu smakuje jeszcze lepiej. Herbatka wypita, ptaszka nakarmiliśmy, co widzieliście po ujęciach. A teraz patrzcie tam za mną. To jest widok, nie? No i muszę wam powiedzieć, że to było naprawdę dobrze spędzone niedzielne popołudnie. Tak jak mówiłem na samym początku, e, kiedyś tu byliśmy jeszcze, jak nasza Nadia była malutka i jak nie prowadziliśmy kanału Miłośnicy Podróżowania. Wtedy też nie doszliśmy do samego końca Doliny Kościeliskiej, no bo w sumie Dolinę Kościeliską traktujemy jako taki krótki spacerek. Idziemy sobie kawałek, mamy tu takie ławeczki, jak widać za mną. Tam sobie zawsze wypijemy gorącą kawkę, herbatkę, coś zjemy, no i wracamy. Także kochani, z tego pięknego miejsca, z takim świetnym widokiem żegnam się z wami. Zapraszamy tradycyjnie na naszą grupę facebookową Miłośnicy Podróżowania. Tam możecie wrzucać swoje fotki. Widzimy się w kolejnych odcinkach.